Miał osiemdziesiąt dwa lata i wciąż włamywał się do sejfów. Niesamowita historia Ryszarda Ratajczyka. Gdybyście spotkali go na ulicy, zobaczylibyście uprzejmego, starszego człowieka w nienagannym ubraniu. Być może nawet pomoglibyście mu przejść przez jezdnię. Ale Walter Ryszard Ratajczyk nie potrzebował pomocy. On potrzebował waszych kluczy, waszych sejfów i waszych kosztowności. To historia człowieka, który swoją pierwszą kradzież popełnił jako dziecko, a ostatnią mając osiemdziesiąt dwa lata. Dla niego wiek był tylko liczbą, a systemy zabezpieczeń wyzwaniem intelektualnym. Przez dziesięciolecia wymykał się milicji, a później policji. Jego kartoteka to kronika polskiej przestępczości od czasów powojennych aż po nowoczesność. Ratajczyk specjalizował się w otwieraniu kas pancernych i skomplikowanych zamków. Nie był pospolitym złodziejem, który wybija szybę. Był arystokratą wśród włamywaczy, traktującym swoje przestępstwa jak rzemiosło, a nie zwykłe przestępstwo. Przełom w jego niekończącej się karierze nastąpił po emisji kultowego programu dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. Telewidzowie, oglądając rekonstrukcję jego działań, nie mogli uwierzyć, że tak sprawny i doświadczony włamywacz może być w wieku ich dziadków. Telefon na infolinie był krótki, ale konkretna czujność obywateli pokonała dekady przestępczego doświadczenia. Legenda dziadka dobiegła końca tuż po tym, jak miliony Polaków zobaczyły jego twarz na ekranach telewizorów. Walter Ryszard Ratajczyk zmarł niedługo po ostatnim zatrzymaniu. Do końca pozostał wierny swojej profesji. Czy był geniuszem zła, czy człowiekiem, który po prostu nie potrafił żyć inaczej? Jedno jest pewne: w historii polskich archiwów kryminalnych nie było drugiego tak starszego i tak zdeterminowanego recydywisty.